Bonjour, ça va?
Asterix.
I Obelix.
Wielka walka. Bitwa wodzów. Bicie Rzymian po mordach.
Czołówka.
<laughs> Bonjour, bonjour, bonjour.
Och.
Ja nazywam się Michał.
Ty się nazywasz Michalix Michalix, a ja Marcinus.
Lipskus?
A ty Michalix Michalix.
Tak, ja po prostu Michalix razy dwa.
Będziemy dzisiaj opowiadać o filmie francusko-belgijskim przy współpracy z Netflixem, nie filmie, a nawet serialu pięcioodcinkowym, animowanym, który reżyserował.
Alain Chabat. Legendarna postać, jeżeli chodzi właśnie o Asterixa i Obelixa, którą z twarzy znać możecie, ponieważ Alain grał Cezara w odsłonie Asterix i Obelix Misja Kleopatra, a w projekcie Walka Wodzów jest jednym z reżyserów oraz autorów scenariusza. Jest to serial, który wyszedł 30 kwietnia na platformie Netflix, więc faktycznie minęło troszeczkę czasu właśnie od jego premiery, ale obszedł się absolutnie zerowym echem, a uważamy, że jest to naprawdę fajna produkcja i zawiera w sobie mnóstwo plusów, a wręcz może być idealna dla nowego pokolenia, dla nowych ludzi chcących zapoznać się z tym uniwersum.
Obejrzeliśmy to w dwóch wersjach językowych, ja z dubbingiem, Michał po angielsku, więc mamy też takie porównanie. W tej części niestety Bartosz Wierzbięta nie wziął się za dialogi, ale
Poziom nadal wysoko. Przynajmniej po angielsku to faktycznie, bo ja akurat tak oglądałem. Angielski w tym wypadku też jest dubbingiem, bo oryginał jest po francusku, więc już Anglicy musieli się trochę nakombinować, a wykombinowali naprawdę fajne rzeczy. Sporo jest tam cudownych gier słownych, które w ogóle wyróżniają poniekąd całą markę Asterixa i Obelixa.
i w oryginale, po francusku, zmienili się troszkę aktorzy. Asterixa gra reżyser, który kiedyś grał Cezara, więc tam jest trochę wymianka, głównie w tych dużych, głównych bohaterach jak Asterix i Obelix. A po polsku mamy głosy, które znamy i lubimy, które były w poprzednich częściach i zaznaczam to dlatego, że ja widziałem chyba wszystko, co wyszło o Asterixie i Obelixie. Nie jestem jakimś mega hiper fanem, ale lubię tą franczyzę i dużo oglądam jej, dużo widziałem jej, a ty nie za dużo widziałeś.
Czytałeś komiksy z Asterixem?
Nie.
A ja tak, dlatego mamy dzisiaj pełen tutaj zakres perspektyw. Parę Asterixów, Obelixów czytałem, tak samo jak Kajków i Kokoszów, czyli trochę polskie wydanie tych legendarnych galów. I wspominam bardzo dobrze i odpalało mi się wielokrotnie w trakcie oglądania tego serialu jakieś okienko, które przypominało mi, że to jest dosłownie klatka wyjęta z komiksów. Mnóstwo kadrowania jest takiego obrazkowego, dokładnie tak jak w tych oryginalnych dziełach, jakby nie patrzeć.
Usiedliśmy do tego serialu, gdyż nam się podoba i naprawdę już teraz go polecamy, więc po przesłuchaniu podcastu zapraszamy do oglądania.
Albo zapraszamy do oglądania i przesłuchania podcastu. Pojawią się tu spoilery, natomiast akurat wyjątkowo przy tej produkcji, szczerze mówiąc, raczej nie zepsują nikomu za bardzo zabawy. Jeżeli chcecie posłuchać i jeszcze sprawdzić, czy na pewno was to interesuje, no to zaczynamy.
Jest dużo nawiązań do poprzednich części. Jest nawet jeden odcinek, który prawie w pełni jest powtórzony z poprzednią wersją, więc można powiedzieć, że jest to trochę coś nowego, ale z drugiej strony jest to też taki remaster.
Och, no właśnie klasyk. Tutaj faktycznie przelewa się mnóstwo motywów, które znamy. Ja w ogóle nie jestem pewien, czy było tam cokolwiek, czego jeszcze nie widziałem albo wyłamuje się z jakiegokolwiek stereotypu, bo cały serial jest zbudowany z takich znanych i poustawianych w konkretnych miejscach archetypów. Kwestia jest tego typu, że po prostu bardzo dobrze tym operują.
Nie powiedziałbym, że to jest wszystko powtórzone. Jest kilka nowych rzeczy, na przykład postać metadanej, która akurat jest totalnie do wymiany. Jest też dużo takiej współczesnej szkoły animacji, tego Spider-Verse'a, różnych rodzajów animacji i konwencji włożonych w tą animację i tym cudownie żonglują i będziemy się dzisiaj nad tym rozpływać.
Chyba nawet już zaczęliśmy odrobinkę się nad tym rozpływać, no bo pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, no to właśnie może ten cały design, bo on jest dość oldschoolowy, to znaczy wszystkie postacie wydają się być jeden do jeden, tak jak ja je z stron komiksów zapamiętałem, nic nie zmieniło proporcji, wszyscy są totalnie do rozpoznania. Kwestia jest, że przeniesiono ich w trzeci wymiar, no i tutaj trzeba było poeksperymentować, natomiast uważam, że naprawdę świetnie z tego wybrnęli. Te obrazki zarazem czasem wydają się właśnie płaskie, ale mają trochę swojej głębi, spoko działają na różnych planach i czasem wmieszowują troszeczkę właśnie takiego bardziej oldschoolowego 2D jako niektóre tam powiedzmy efekty specjalne. Zakładano, że targetem będą czterolatkowie albo sześciolatkowie, no tam nie chcę strzelać totalnie konkretnie, natomiast wizualnie tak, to wygląda właśnie jak te wszystkie wygładzone, bezpieczne bajeczki dla dzieci. Natomiast warstwa fabularna, o ile na pewno możliwa do śledzenia przez mózg, który jeszcze nie był w szkole podstawowej, to nadal satysfakcjonująca i fajna po prostu dla starszych, tak mi się wydaje. No i nie wspominam nawet, mówiąc to, o całej warstwie dialogów, które są zrozumiałe tylko dla starszych, a jest tam tego mnóstwo.
Och, ile jest tej zabawy słowem, ile jest wykorzystań kulturowych w tej animacji, choćby Fast and Furious. No, jak cudownie wykorzystana zabawa słowem tego, że wszyscy Rzymianie kończą się na USA, a wszyscy Galowie kończą się na X i pojawia się na przykład Netflix, co jest przezabawnym żartem.
Tak. To jeden z galów, no właśnie. Naprawdę się tym mocno bawię, ja zapamiętałem z otwarcia, to będzie po angielsku żart, ale podzielę się tym. Galowie stoją w kolejce po magiczny napój i prefiks oraz sufiks kłócą się między sobą, kto ma stać przed kim, a kto za kim w kolejce. Są to angielskie słowa od przedrostka i cokolwiek jest rostkiem po słowie.
Tego jest tam naprawdę mnóstwo, to jest u nich taki regularny żart, to znaczy raz na jakiś czas ludzie zwracają się specjalnie po imieniu do siebie tylko po to, żeby nowe, śmieszne imię na głos usłyszeć, a wspomniana przez ciebie Metadata, czyli ta nowa postać, chyba jedyna nowa postać i też jedyna, która nie była tam moim zdaniem tak specjalnie potrzebna, nazywa się Metadata, a w kółko mylą ją z innymi współczesnymi określeniami. Metadata to są dane zapisane, w sumie nie wiem. To są dane związane z informatyką w skrócie, które nie są łatwo dostępne, dlatego też zamiast tego mówią na nią Instagramix albo Wikipedia, coś takiego.
Wikipedix, Wikipedus.
Wikipedus, no mieszają sobie te popularne witryny internetowe. Może jak to opowiadamy, nie jest tak zabawne, ale w tempie i z tą intencją naprawdę działa.
Bo tempo w tej animacji jest przecudowne. Jest trochę tiktokowe i jest trochę męczące w pewnym momencie. Bardzo dużo się tam dzieje. W strukturze fabuły nie dzieje się aż tak dużo, ale w strukturze żartów, w strukturze niezmieniającej fabuły pojawia się bardzo dużo żartów stylistycznych, wchodzimy w bardzo dużo konwencji, więc nawet jak czegoś nie rozumiemy, to za chwilę pojawi się inny żart, który zrozumiemy, a nawet jeśli nie zrozumiemy wszystkich żartów, no to fabuła jest na tyle prosta, że jesteśmy w stanie ją złapać i rozumieć, co oglądamy.
Tak, jest tam mnóstwo takich klasycznych właśnie zabiegów, dlatego się śmiałem archetypów, że prawie nic, nie że samego Asterixa, ale jeżeli chodzi o całe kino, tutaj nie było nic nowego, to był każdy po prostu schemat zrobiony po prostu bardzo stylowo. Panoramix, który przygotowuje magiczny napój, w międzyczasie leci jakaś reggae piosenka, Mr. Bombastic bodajże wtedy. I zarazem postacie niby gotują to, ale tańczą troszeczkę do tego teledysku, dużo efektów dodatkowych. Muzyka popularna tu jest bardzo często używana. Kolejnym przykładem jest, jak zawodnicy wchodzą na arenę i w tle zawsze lecą jakieś utwory. No ponownie widzieliśmy to też dziesiątki razy, ale udaje im się z tych wszystkich schematów wyciągnąć naprawdę jak najwięcej.
Pojawia się trochę nowych wątków, poznajemy historię o tym, jak Obelix naprawdę wpadł do kotła. Pierwszy raz widzimy ją w formie animowanej i zaczynamy rozumieć, jak rosła ta przyjaźń między Asterixem i Obelixem. Pokazuje te dobre i te trudniejsze momenty, ale są rzeczy też, które pamiętamy i na przykład wątek tego, że Panoramix oberwał menhirem i już nic nie pamięta i zaczyna gotować inne wywary, które dają jakiemuś żołnierzowi, który zaczyna latać. No to są takie aspekty, które znamy, które widzieliśmy najprawdopodobniej w Asterix i Obelix na Olimpiadzie. Więc są takie rzeczy, które znamy, a są takie rzeczy, którymi właśnie próbują nas zaskoczyć, a nas i chyba najbardziej właśnie jarały te nawiązania do popkultury, wykorzystania aktualnych utworów i żartów.
Naprawdę nieźle bawią się tam ze współczesnością. Jest to zawsze trudne, bo fabuła jest osadzona, wiecie, tysiące lat temu. I nawet jeden z bohaterów pyta, ale żyjemy 33 lat przed czym? Co? Jak to?
Bo tam nazwali to chyba 33 rok przed naszą erą, czy okolice tego.
Przed Chrystusem.
Tak, więc współczesne właśnie motywy też tu są całkiem fajnie umieszczone, na przykład jakieś tam obawy klimatyczne, zmiany klimatu, wycinanie drzew, ochrona zwierząt, takie rzeczy się tam gdzieś przejawiają. Głównie motorem napędowym jest właśnie wspomniana metadata, która wydawała mi się zbyt współczesna. Troszeczkę jakby kogoś z dzisiaj tam po prostu wrzucili do starożytnego Rzymu, podczas gdy wszyscy inni bohaterowie, mimo różnych czasami takich bardziej współczesnych tekstów wydawały się mocno osadzone, to ta metadata była po prostu chodzącą współczesną ekspozycją, dlatego może to też tak super nie zażarło. Ale tak, generalnie fajnie im się to tutaj udaje wprowadzić, chociaż nie wiem, czy oceniłbym, że dla mnie to jest największa wartość, najmocniejsza strona akurat tej produkcji, bo po obejrzeniu już całości mnie chyba najbardziej urzekł komediowy timing odwołujący się do takich oldschoolowych kreskówek. Niektóre ujęcia scenki były jak wyjęte z Królika Bugsa na przykład. Po prostu wiedzą ile, czy sekundę, półtorej sekundy dać pauzy po tym jak bohater mówi, że nie, chyba wszystko jest w porządku, żeby pał, nagle coś tam się wielkiego wydarzyło i tego typu takich właśnie prostych motywów, które wiemy i znamy, jakby ktoś mówi, nie, chyba nic nie, puf, no to można się spodziewać wielu tych żartów, a mimo wszystko i tak działają. No fizyka tego świata jest komiczna. Moment, w którym Obelix przygniata menhirem inną postać niż Panoramixa, już bez niepotrzebnych spoilerów, dzieje się tak znienacka, on delikatnie dotyka palcem menhir, który robi takie koncertowe huf od razu, więc wiedzą, jak tę fizykę świata zachować, żeby komicznie to ostatecznie na ekranie wypadało. Korzystając z tego oraz naprawdę bogatej, przyjemnej dla oka palety kolorów, robi się naprawdę fajne widowisko, które może faktycznie jest odrobinę infantylne i włączając miałem takie jejku, czy mi się będzie chciało 5 odcinków kreskówki dla dzieci oglądać.
To był mój pomysł.
Okazuje się, że się chciało. Po pierwszym już byłem wciągnięty, zaufałem im, że wiedzą, co robią. Bardzo fajna wstaweczka właśnie z czasów tam współczesnych dla Asterixa i Obelixa. Później powrót do dzieciństwa. Pierwszy raz pokazali nam tę słynną sytuację wpadnięcia do kościołka z drugiej strony. Muszę przyznać, fajnie im to wyszło.
Bardzo lubię ten moment, kiedy właśnie jeden z tych żołnierzy rzymskich pije te różne napoje i w pewnym momencie on zmienia kolor na taki stary VHS, że jest czarno-biały, ale dodatkowo ma ten gain podkręcony, szum.
Zupkę. Aha. Szum taki, tak. Zmienił się też na chwilę w takie paski, które się wstawia, jak przerywa się transmisja w telewizji. Obelix to komentował, że o, tylko fajne ma te kolorki. Dużo tam jest takich żartów i jakimś cudem mimo wszystko udaje im się wybronić fabułę i one nigdy nie wybijają z tej szerszej perspektywy. Wydarzenia są co prawda specjalnie dość proste, to znaczy my jesteśmy źli, my dobrzy, będziemy walczyć razem przeciwko, bla bla bla.
No ale to zostawia właśnie spore pole do popisu, które wykorzystali.
Jest to też krótka seria, te 5 odcinków trwa maksymalnie 3 godziny, więc
Wow. Mi się wydaje, że one mają 20 do 25 minut, co by się zbierało do 100, 120, co daje taki współczesny jeden film pełnometrażowy. Myślę, że to nie przekraczają 2 godzin na pewno.
chciałbym ci pokazać magię montażu. Uwaga! Około 2 godzin to wszystko trwa, więc jest takim pełnometrażowym filmem animowanym, a jest podzielone właśnie w takich 5 seriach. Można sobie je rozdzielić, ale też można połknąć je naraz.
Naprawdę chce się więcej. Ja to tam na 2 razy jakoś pyknąłem, ale zawsze odcinek kończy się jakoś tak znienacka, bo było przyjemnie, fajnie, fajnie, a co to jest tam 25 minut, podczas gdy współczesne seriale czasami potrafią przekroczyć godzinę na odcinek. Chciałem wspomnieć jeszcze, że motywy, które porusza serial, są bardzo fajne i uważam, że przydatne młodszemu pokoleniu, to już tak w oderwaniu od nas. Natomiast wydaje mi się, że taka pozytywna parodia terapii, która się tam pojawia, jest na wielki plus. Relacja między Asterixem i Obelixem, która naprawdę buduje się na jakimś większym zrozumieniu, uzupełnianiu swoich słabszych, mocniejszych stron, też jest bardzo pozytywna. Generalnie wszyscy zachowują się tam raczej zgodnie moralnie. Co prawda nadal na przykład ten pan grający na harfie, ten tam z Kakofonix, dziękuję, obrywa ze 2-3 razy na mordę.
Kakofonix.
I jest to jakby przemoc w kreskówce, ale oni wiedzą, co ogrywają, jest to jakoś tak lekko podane, że nigdy nie wygląda źle, a te właśnie takie psychologicznie, powiedzmy, pozytywne treści też tu się pojawiają i jakimś cudem uważam, że Asterix i Obelix Walka Wodzów to byłaby całkiem pozytywnie rozbudowująca psychikę młodego dziecka bajka.
Najbardziej takim momentem, który mnie ujął za serce, jest ten moment, kiedy Asterix pokłócił się z Obelixem i odszedł. I jak właśnie odchodzi, to widzi dwóch chłopaków, <laughs> którzy się ze sobą biją i mówią: nie, ja jestem wodzem, nie, ja jestem wodzem. I w pewnym momencie podnoszą się tam z ziemi i mówią: razem będziemy wodzami.
Tak, jesteś moim najlepszym przyjacielem, ale cieszę się, że cię mam.
Jest to na granicy tego, żeby to było kiczowate, ale tam się to broni i jest to takie wdzięczne, takie delikatne, takie wrażliwe.
Przede wszystkim ja czułem od autorów taką kontrolę i świadomość nad materiałem, że wiedziałem, że jeżeli pierwszą sceną po scenie pokłócenia się dwóch wspaniałych przyjaciół jest scena dwójki młodych chłopców, którzy wprost mówią, oni totalnie wiedzieli, co robią i zaraz potem jest jakiś kolejny gag fizyczny, który to rozłamuje i ciągnie fabułę do przodu, więc naprawdę po prostu ze stylem to zrobili, a ze stylem to i nawet takie wytarte frazesy działają. W ogóle im kreatywności w tym serialu nie brakowało. Nie spodziewałem się, że zobaczę na przykład, jak wyglądały rollercoastery za ich czasów. Nie musieli, a zrobili w ogóle całą scenę akcji tam, scenę walki również. Ścinanie lasów, żeby wybudować stajnie dla koni, przeliczanie, ile ludzi tam przyjedzie, że to będzie problem, że będzie ciasno.
Zastosowanie motywu z komentatorami sportowymi, którzy moim zdaniem byli z nami odcinek za długo, już nie potrzebowałem ich tak wiele, ale jako motyw również całkiem kreatywny i fajny.
To jest taki trochę vibe 1670, że jesteśmy w dawnych latach, ale bierzemy jakiś taki nowy format, jak na przykład komentatorzy sportowi.
I wrzucamy go, jakby to wyglądało wtedy.
Mhm.
Faktycznie, no coś w tym jest. Ja chyba tak na głos jeszcze nie powiedzieliśmy, ale że oglądaliśmy w dwóch wersjach tych językowych, to chciałem powiedzieć, że po angielsku naprawdę fajny, sympatyczny dubbing, dobrze się słuchało, był całkiem zrozumiały, intencje były właśnie na tej fajnej granicy jakby parodii dla dzieci, ale jednak bez przeginania, że to nie jest od niechcenia, tylko naprawdę z całą intencją złoczyńcy powiem teraz tę linijkę. No i to po prostu faktycznie działa. Mimo tych całkiem prostych designów, jeżeli chodzi o usta, czy tam twarze w ogóle postaci, to sporo się udało z nich emocji wyciągnąć.
Ja jako aktor jestem zachwycony polskim aktorskim dubbingiem. My jesteśmy w fantastycznej sytuacji. Polski dubbing jest fantastyczny i on jest dobrze robiony.
Witamy po cięciu. No my właśnie zastanawialiśmy się, co można byłoby jeszcze o tym serialu powiedzieć i tak do mnie przynajmniej doszło, że przez to, że moc tego serialu leży właśnie w tych pojedynczych żartach, gagach i autentycznie dawno nie uśmiałem się tyle razy na godzinę, jakby szukać jakiejś statystyki, jak na Asterix i Obelix Walka Wodzów. Dlatego najczęściej do głowy przychodzą mi po prostu kolejne sytuacyjki i żarty, które są troszeczkę spoilerami, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, a jeżeli widział, no to też widział to w oryginale w lepszym wykonie niż jak my to powtórzymy. Więc wydaje mi się, że te produkcje po prostu no, warto zobaczyć na własne oczy, spróbować. Jeżeli pierwszy odcinek nie siądzie, wszystkie inne nie są jakby lepsze, to się nie rozkręca. To jest kolorowe, odważne i hardkorowe od samego początku. Natomiast, no bo tak fabularnie nie bardzo mamy tu co zbierać i podsumowywać. Jasne, istnieją przyjaciele, którzy są ostatnimi Galami i ci Galowie walczą z Rzymianami i okazuje się, że będą walczyć ich wodzowie na arenie. No, tak, i to chyba tyle. Opowiedziałem całą fabułę <laughs> tego serialu, a mimo wszystko uważam, że jest naprawdę fajny i warto by go było zobaczyć. To moc tego serialu to jest szczerze mówiąc show, to jest dobre show, bym powiedział.
To jest dobre show. No to jest szybkie, dobre show. To aż mnie trochę przeraża, bo taka TikTokowość zaczyna mi się podobać, ale podoba mi się chyba dlatego, że jest po prostu dobrze zrobiona i nie jest ta TikTokowość, ta szybkość nie jest na każdym aspekcie tego filmu.
Kurczę, nie chciałbym tego tak nazywać, bo wolałbym to nazwać Spider-Versowością na przykład, bo to jest film, który faktycznie bodźcuje i potrafi bodźcować mocno, ale to serial, który ma odcinki po 25 minut. Został tak zaprojektowany, jak ci po jednym wystarczy, to sobie poczekaj na kolejny, zrobiony właśnie ze stylem, ale w tym tempie dla ludzi, którzy tych bodźców lubią dużo, których satysfakcjonuje co chwilę coś kolorowego, głośnego, szalonego. Ja akurat do tych widzów należę. Jeżeli narzekam na coś w filmach, to raczej na to, że są za długie, rozciągnięte albo były nudne, chyba nigdy, że za szybkie. I faktycznie to może jakaś małpia część mojego mózgu, ale jest po prostu coś satysfakcjonującego, jak duża rzecz robi bam w odpowiednim momencie. <laughs>
No to jest kwestia timingu.
No dobra, to masz takie doświadczenie, mówisz, że widziałeś dużo tych Asterixów, Obelixów. Byłbyś w stanie gdzieś na skali w jakimś rankingu włożyć akurat Walkę Wodzów?
Oj, bardzo wysoko myślę, że bym postawił. Myślę, że na samej górze postawiłbym jakiegoś Asterixa i Obelixa Misja Kleopatra, no bo to po prostu jest ikona.
Ikona.
No i Bartosz Wierzbięta spowodował, że ten film ogląda się i się ogląda.
Ikona. <laughs>
Ja nie jestem jakimś ogromnym fanem aktorskich filmów, reszty aktorskich filmów, jest ich tam kilka i wszystkie są okej. Mam ogromny sentyment do starszych animacji, jak 12 prac Asterixa, więc myślę, że w top 3 na ten moment na pewno byłoby.
Super. No ja nie, tyle tych rzeczy nie obejrzałem. Ze starszych produkcji to wspominam tylko właśnie te 12 prac z noszeniem dokumentów po urzędzie. To do dziś pamiętam.
A teraz dopiero rozumiesz, nie? No, kiedyś to było śmieszne, a chodzi tam i tam, a teraz idziesz do urzędu i...
Nie, to właśnie teraz przestało być śmieszne dla mnie.
No.
Natomiast mimo to, że myślałem, iż mnie znudzi ten serial, kurde, wszystkie motywy właśnie, nawet jeżeli znane i trochę wytarte, zrobił w taki sposób, że naprawdę się dobrze bawiłem. Też bym go postawił wysoko i doceniam, że jest poniekąd takim origin story troszeczkę wszystkich innych Asterixów, no bo mamy okazję zajrzeć w ich dzieciństwo na moment. Nie wiem, jak się łączy w tą szerszą fabułę czy uniwersum, jakbyśmy próbowali wrzucić wszystkie produkcje w jedno, ale na pewno bardzo celnie odwołuje się do oryginałów, czyli właśnie do komiksów, które, jak się okazuje, zapisały się dość głęboko w mojej pamięci. Zanim skończymy, okazuje się, że zapomnieliśmy o jeszcze jednej nowej postaci, której wcześniej w tej serii nie było, a w sumie jest dość ważna fabularnie. Chodzi o, przynajmniej w angielskiej wersji, Ceramixa, czyli tego Gala, który jak był mały, to był Galem, a później był Galo-Rzymianinem, potem chciał być tylko Rzymianinem. Wiecie, o którym mówimy. Ten wielki, napakowany złoczyńca.
To jest tak zabawne i tak aktualne, że ludzie się kreują na kogoś, kim nie są i myślę, że to też jest właśnie takie kolejna rzecz, którą łatwo byłoby spłycić i żeby to był taki frazes. A jednak jakoś to fajnie tak wybrzmiało.
Wygląda na to, że bardzo zdolni ludzie to robili. Francja nie jest tak daleko, może trzeba wykonać jakiś telefon.
Do kogo?
Do prezydenta Francji, Marcin, domyśl się.
<laughs> A, no dobrze, bardzo wam dziękujemy.
Odcinki krótkie, to i co, my nie będziemy nie wiadomo ile na ten temat rozpowiadać. Naprawdę polecamy, jeżeli macie ochotę na troszeczkę takiej prostej, niezobowiązującej rozrywki. Asterix i Obelix, Walka Wodzów, dostępne na Netflixie. No a my co? Lecimy iść, nie wiem, tam robić karierę.
Tak.
No, to zostawcie komcia, dajcie lajka i pa!
Cześć.
A tak hipotetycznie, gdybyśmy zrobili takie ujęcie, że ja cię uderzam i ty tak wylatujesz z taką dużą siłą tam.
To by było śmieszne dla ludzi, którzy nas oglądają z wideo. Tylko. To ja mam inną propozycję. Co gdybyśmy na przykład w tej scenie po napisach powiedzieli, jak się nazywa Panoramix po angielsku?
O.
Wiedziałeś, że Panoramix ma nowe imię po angielsku? Ja myślałem, że to działa jakby, bo po polsku nie znaczy nic, nie? To nazwisko jakoś nie umiem go...
Panoramix, że nie wiem, że panorama, że dużo widzi.
No to właśnie takie jedyne skojarzenie. A po angielsku nazywa się Getafix, które jak się podzieli na get a fix, to znaczy w wolnym tłumaczeniu daj działkę. Ten fix to jest raczej w odniesieniu do różnych substancji psychoaktywnych, więc Getafix jest gościem, który daje działki po prostu tam u nich w wiosce i to pasuje no wybitnie. To na razie.
To papa.
Hej.